Siema widzowie, w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwadzieścia dwa z serii Spadek po wujku. Dzisiaj pokażę wam, no tutaj kupiłem Zetora za marne pieniądze. Tam za pięć tysięcy został kupiony, on oczywiście jest niedziałający. Tam dużo rzeczy w nim brakuje. Trzeba dużo rzeczy zrobić, ale to nie dzisiaj. O, tutaj dostawczaka też sobie ogarnąłem. No tak, stoi sobie tutaj trzydziestka z kosiarką. Yy, yy, no, aha. O, już. Dobra. Jest dobrze. Yy, tutaj pożyczyłem od kolegi John Deere'a, bo tutaj dla krów robiłem. Yy, bo dzisiaj sobie krowy kupimy. To tutaj robiłem John Deere'em. O, jak widzicie, kiszonkę. Znaczy kiszonkę. Tutaj ogólnie paszę dla krów, żeby... Oj, żeby mogli sobie zjeść. Tutaj stodoła powstała, więc o, tutaj trzeba wcofać. No i tutaj można normalnie sobie wysypywać. Tutaj mam belki poukładane. Jak widzicie, ogarniałem, znajomy, znajomemu zostało tutaj belek. To przywiózł. Yy, tutaj yy, w ogóle on z innej wsi jest, ale przywiózł yy, tutaj się trochę zawaliły, no to że mnie przerzucał. No i w sumie to tyle z tego, co było. No tutaj John Deere jest. Podkaszarkę sobie kupiłem. Tutaj, jak widzicie, podkaszarka. O, można przenosić. Ja sobie tutaj trzymam, bo no bo tak, niech sobie tutaj stoi. Header jest teraz tutaj. Broń tu gdzie stały. No i w sumie to chyba tyle, nie? Do sześćdziesiątki założyłem tura. Jak widzicie, błotniki ściągnięte. Mam widły takie do obornika i tutaj takie do belek. Yy, Tutaj pokupowałem, poza odcinkiem tutaj są jakieś jeszcze nawozy. Yy, przyczepka, ale to nie moje, z paliwem od znajomego pożyczone. Yy, ten dostawczak też jeszcze, nie, dostawczak jeszcze nie jest mój, jest pożyczony tak samo. Yy, no i tutaj jest ta przyczepa, którą żeśmy w tamtym odcinku przewieźli. Yy, jutro będzie live rano z orania, więc zapowiadam, znaczy z orania. Ogólnie będziemy siać, znaczy siać, ogólnie, bo tak, mam tutaj, kupiłem pola, yy, mamy tak, to jest jedno z naszych pól, tutaj zasiane pszenica, tutaj jest łąka, ale to nie nasza i chyba to, czekajcie, zaraz zobaczymy, tylko tutaj, yy, nie, jeszcze to pole jest nasze, tutaj po orce, jak widać, po żniwach, no.
Hmm. B M K stoi, drzewo jest. No szkoda właśnie, że ten Zetor nie działa, ale tam dużo nie jest do roboty, z tego co wiem. O, tutaj otworzymy go, mogę wsiąść, pokazać wam. I w środku nawet ładnie, nie? Dobra, wsiadam. Nie wiem co siedzieć. Gość na lawecie podwiózł. Teraz mam, kurde, za mało pieniędzy, bo mi zostało jakieś sześćset złotych, więc z tego wszystkiego, no to kurde, jednak trochę mało, nie? Ej, o. A, tu jeszcze mam jakieś drewno. Ale tego busa to będę musiał oddać, bo tutaj ostatnio sobie drewna nawrzucałem i Peugeot Boxer. On jest, yy, znajomy powiedział, że jak będę chciał, to mi będzie mógł go sprzedać. No tak jak widzicie, trochę drewna narzucałem, yy, ale to już nieważne. Narzucałem mu trochę, żeby było. O, zamykamy. Dobra. No, ale nieważne. To dzisiaj się zajmiemy krówkami. Yy, trzydziestka ma w końcu działającą skrzynię, nie jedzie mi osiem na godzinę. Yy, sześćdziesiątka nie jedzie mi trzynaście, tylko dwadzieścia sześć. To jak widzicie, pół podpiąłem, bo belki ładowałem do tego, do paszowozu, ale to już nieważne. <clears throat> Yy, no, tej John Deere. No, ale to pożyczony jest. On tutaj tylko dlatego jest, że tego tu jak widzicie se skosiłem. Tu przy belkach też se skosiłem. No i tu nie mam już w sumie co kosić, bo tu już jest stodoła, więc nie mam zbytnio co kosić, ale łąkę kupiłem, więc będzie co kosić. Yy, więc w tym odcinku kupimy krowy, damy im żreć i damy wody i w ogóle wszystkiego. Yy, no i pojedziemy kosić łąkę, nie? Pojedziemy trzydziestką kosić. Yy, także dobra, yy, zajmijmy się kupnem krów. Jutro rano live oczywiście. Gdzieś koło siódmej rano, dobra. Yy, także tutaj mamy różne krowy, ale yy, ta ma osiemnaście miesięcy. Ta ma yy, okres dojrzałość płciowa. Tutaj jak widzicie można sobie wybierać sztuki, jeżeli jest więcej. Yy, jakichś krów to można sztuki wybierać. Ale tak, ja bym kupił sobie taką mleczną tutaj. Yy, więc ją na pewno wybieramy. Yy, dwie bym sobie takie kupił. Yy, dobra, kupiłbym jeszcze... A, czyli już muszę kupić. Nie, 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 nie aż tyle, nie pięć. Dwie takie krowy. Dobra, kup. pięćset złotych. No i już nie mam, mamy tylko stówkę, więc nic nie kupujemy. Dwie takie krówki mi się wydaje, że wystarczą. Ym, Na spokojnie. O, dobra, to wypalimy tutaj, zaraz wyjdziemy. O, wsiadamy do jelonka. Ojej, bo on zjeżdża, hamuj! Hamuj! Dobra, jest, tylko jaki on ma bieg? Dobra, jakiś tam ma. Ale to już nieważne. Tylko czy ja tu wcapię teraz z tym? Tych biegów w tym John Deere to jest naprawdę dużo. Jeszcze te szybsze, wolniejsze. To są te szybsze chyba włączone, z tego co znajomy mówił. Więc mówił, żebym się nie zdziwił, bo tu mogą być te szybsze włączone. Ale ja się tam na tym nie znam. Szczerze mówiąc. Nie zgasł mi? Zgasł? Nie, nie zgasł. Dobra, wbijamy wsteczny. Nie wiem, który jest bieg wrzucony. Nie znam się na tych biegach. Ale dobra, wrzuciłem wsteczny któryś. To jest tych wstecznych naprawdę dużo. Dobra, jeszcze wsteczny jakiś. Jeszcze wsteczny. Pozwólcie, że sobie włączę na chwilę chudy. Bo, aha, jest minus cztery. Ja musiałem mieć naprawdę jakiś duży bieg wrzucony. Ten wsteczny. Dobra. Muszę sobie na chwilę tak włączyć, bo to jest tych biegów w tym John Deere naprawdę tak tyle, że to jest za dużo aż. Więc to tylko teraz włączam chudy. No. <laughs> Dobra, wrzućmy sobie luz. B, włączamy. To gdzie się kiszonkę wywala? Czy nie można kiszonki dawać? No to ja nie wiem. To co, muszę sprzedać ją. Co trawę im będę dawał? Czekajcie, jak tutaj zaparkuję tego John Deere'a. Tutaj nie ma ręcznego w nim, ale wyłączę ten paszowóz. Dobra, zostawię go tutaj. Dobra. To co, trawę mam im tam rzucić? Czy już są nakarmione? No nakarmione na pewno nie są. No to to musi być żarcie. Tam jest woda. Tu, co tu będzie? Ścielenie tu może jest. Zaraz się dowiem. Czekajcie, obejdę tutaj. Tu, tu, tu. Tędy. Tu hop. Dobra. Ja nie wiem. To co, trawę im mam wyrzucić, czy co? Czekajcie, muszę tutaj włączyć yy, tryb pudziana, muszę tu włączyć. O, dobra. Żebym mógł belkę podnieść. Zobaczę, czy tutaj mogę wrzucić ją. Tak. Czyli karmimy trawą ogólnie krowy.
A tam pewnie jest siano, znając życie. Dobra, weźmiemy jeszcze jedną. I zaraz wodę podrzucimy. Dobra. Tyle i na razie mi się wydaje wystarczy. Wezmę jeszcze jakąś belkę z sianem. Dobra, już chudy mogę wyłączyć. Bo już mi nie będą do niczego potrzebne. O. I tu później pójdzie pewnie słoma. Tak. Dobra, zaraz zobaczymy statystyki. Yy, słoma, yy, mleko, czyli gnojówka, zero litrów na razie. Yy, wydajność też na razie mała. Trawa jest czterdzieści procent. Więc tutaj powrzucamy, żeby były nakarmione. Te krowy. Tutaj, moje. Piękne, cudowne. Wrzucimy im jeszcze belkę, dwie belki trawy i, bel i dwie belki słomy. Dobra, jedna belka trawy. Druga belka trawy. Oj. Podnoszę. Dobra, idziemy. Kurde! Coś tu jest nie tak. Halo. O. Dobra. O, druga. Dobra. To gdzie tu obornik będzie? Tutaj, nie? Tu jest płyta chyba z obornikiem. Tak mi się wydaje. Dobra. Yy, weźmiemy jeszcze jedną belkę. Tutaj. Oj, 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 sterta się wali. Dobra, stertę jeszcze jakoś ułożę to poza odcinkiem. Na odcinku nie będę tego... Czy ja naprawdę zgubiłem belkę? Halo, proszę mnie tu podnieść. Proszę mnie to wrzucić. O, i ładnie się pościeliło. Dobra. Jeszcze wodę im tutaj zaraz podjedziemy John Deere'kiem. Wodę wrzucimy. A tą kiszonkę to ja sprzedam. Paszowóz też nie jest mój, więc ja to oddam. Oni tam będą mieli w tym, tym swoim. Dobra. Odpalamy. Tutaj będę musiał niestety chudy włączyć. Aha. Bo ja na tych biegach w tym John Deere to ja sobie nie dam rady. Hamuj! Dobra, ognia. To ja sobie zostawię, zostawię sobie tu paszowóz. To im będę odwoził. Teraz weź to się zwyrabiaj takim ciągnikiem dużym. Patrzcie, ile ma w ogóle biegów, do tyłu nawet ile ma biegów. Oj, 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 oj. Dobra, sobie na luzie zjadę tutaj. Nie będę się tymi biegami bawił, sobie sprzęgło wcisnę i sobie zjadę.
O. Pyk. Kurde, nie umiem tego sprzęgła wyczuć w tym ciągniku. Ten ciągnik ma jakieś dziwne to sprzęgło, strasznie szarpie. Kurde. No nie umiem tego ciągnika wyczuć, to jest za duża moc. Kiedyś na pewno będziemy go mieli, znaczy go, takiego jakiegoś John Deere'ka, kiedyś na pewno się go tutaj dorobimy, no ale... Kiedy? O, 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 no cofnę pod tą beczkę kiedyś. Czekajcie, ja to zrobię inaczej. Wezmę tutaj trochę... O, o, o. No i proszę bardzo, da się. Teraz trzeba ją tu wyładować. Co, do przodu? Jak ja mam to tu wywalić? Tą wodę. I jak ją mam wywalić? Beczka też jest na razie pożyczona. Ale coś mi się tu pobugowało, bo nie mogę wody wywalić. I mi się jeszcze ciągnik pobugował. I w hydrancie z wodą mi się zbugował. Kurde. Sprzęgło w tym ciągniku jest naprawdę jakieś dziwne. U mnie w ciągnikach jest normalne sprzęgło, a tutaj? Ja nie wiem. Ja nie wiem, kto tego John Deere'a projektował. Kurde, znowu mi zjeżdża. Już to nie jest pełna beczka, żeby on nie dał rady i tu wyciągnąć. Chyba że w tym farmingu się jakoś inaczej wodę uzupełnia. Tylko ja nie wiem jak. Kurde. Jeszcze krowy bez wody będą. No ja nie wiem. Może, że to jest tak jak na skupie na tartaku, czekajcie. Spróbuję to, to zrobić tak. No. Dobra. Nieważne. Ważne, że to jest ten znacznik, nie? No nie, mam tylko możliwość E. Nic tu nie mogę zrobić.
Nie mogę uzupełnić. Nie wiem, co tu się stało, że nie mogę uzupełnić tej wody. No, wjechałem nawet w ten znacznik w ogóle, ale nie, nie mogę nic zrobić. Może, że tutaj trzeba stanąć beczką. Dobra. Niech on mi nawet zgaśnie. I teraz podejść do tego znacznika tutaj. Ja nie wiem, jak mi wodę dać. Czy on w ogóle wodę? No nie, no na pewno potrzebuję wodę, ale... T M R sto procent. Siano osiemdziesiąt, trawa, mm, zdrowie zero dziewięćdziesiąt, mm, warunki wydajne zero procent, mm, gnojówka, mleko, pojemność całkowita, siano T M R, ty nie. Nie no, na pewno, dobra, ogarnę to. Chyba, a może tu jest woda? Ja nie wiem o tym. A dobra, nieważne, ogarnę to później. Yy, ten ciągnik im później odwiozę. Dobra, siadamy, odpalamy, wbijamy sobie jedynkę, podnosimy. Jedziemy tutaj na łąkę obok. Dost-, wziąłem w dzierżawę tutaj łąkę obok. Łąeczka tutaj, o, zaraz mam przed wjazdem, więc mówię, dobra, tam wezmę sobie na tą dzierżawę. Tutaj będzie można skosić. Będzie trawa przynajmniej, nie? Dobra. Pierdzielamy się w tą łąkę tu. Oj, no i mi zgasło. Dobra, jedziemy. O, trzydziestka. Aha, mi się kosiarka wyłączyła. W tej trzydziestce jest normalne na przykład sprzęgło. Jak wciskam pedał sprzęgła, to jakoś normalnie mi działa. Kurde, w niektórych ciągnikach, tak, w tym John Deere na przykład mi tak, tak nie działa. No kurde. Jedynka. No i coś się buguje. Tak by ten ciągnik nie dawał rady z tą kosiarką po prostu. O, z wyłączoną się na spokojnie ruszę. Nie wiem, nie wiem, co temu ciągnikowi dolega, naprawdę nie wiem, patrzcie no. Tak jakby nie dawał rady z tą kosiarką, aha, powinien dawać rady.
No i on mi gaśnie, nie? Ale mam trochę lepszy pomysł, jak to zrobić. Cofnę się. Rozpędzę się na jedynce. I teraz ją włączę. O! Dobra, coś działa, tylko teraz, żeby mi nie zgasł ciągnik. I żeby nie włączyć kosiarki. To będzie dobrze. Bo sześćdziesiąt już paliwa nie ma, nie? Dobra, zostawię ją na... Dobra, nie wiem, czy to się uda, ale... Dobra, wbijemy sobie wsteczny. Ha, ha, ha. To się tak robi. No, tak trzeba ruszać, bo coś się zbugowało. Ale ta trzydziestka też pewnie nie... Nie, no dobra, trzydziestkę zostawimy na pewno do końca tutaj. Będzie z nami. Ta trzydziestka. Żeby no się nie zatrzymać, nie? Bo się właśnie dzieje to. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Możecie napisać. Czemu nie mogę ruszyć z tą kosiarką. Muszę robić takie triki, bo kurde... Mod mi się zbugował i... No i jeszcze mi biegi nie wchodzą, nie? No kurde, coś ta skrzynia tutaj... O! Nie można za dużo zwalniać, muszą być wysokie obroty na biegu. Bo jak za dużo zwolnię, to... O właśnie, i o tak dziwnie popycha. Tak jakby silnik nie, nie dawał rady z tą kosiarką, nie? I włączam. O, dobra, ruszyłem jakoś. Ale trzydziestką też trzeba coś w końcu, też trzeba coś w końcu porobić, bo ona tutaj praktycznie nic nie robiła od początku, odkąd seria jest, bo kurde, ona była zepsuta, nie? I tak nie, mia- nie miałem zbytnio co nią robić, bo była zepsuta, nie? Skrzynia w końcu została naprawiona, bo nie wchodziły biegi, była tylko do trójki były biegi, nie można było czwórki, piątki, szóstki wbić. Teraz już to można zrobić, więc teraz już możemy normalnie sobie kosić i ten... Czym ja zahaczyłem? Przecież nie mam kabiny, halo.
Oj, coś... Autor moda coś tutaj spierdzielił, bo zahaczyłem kabiną, chociaż jej nie mam, nie? No i mi zgasło. Te trzydziestki to tutaj takie mody są zbugowane niektóre, że... Ojej, oj. Ale to nie jest stary mod, to jest jedna z nowszych, jedna z nowszych modyfikacji na trzydziestkę, więc powinna być dobrze zrobiona. Te krzaczory, nie będę ciągnika niszczył. Już się ciągle, już się ubrudziła cała, no ale to nie nic ważne, że ten... Trochę mokro jest, no ale nic nie zrobię. No i znowu. O, jak my tak będziemy kosić, to do tej łąki to ja nigdy nie skoszę. Oj, i znowu się skrzynia zacina. Cyk. Jed-, jedziemy sobie czwóreczką. No i cyk, no i kosimy, nie? Nie wiem, łąka dosyć spora mi się wydaje. Chociaż, że w dzierżawę, ale spoko łąeczka mi się wydaje. Nie można praktycznie gazu puszczać, bo ona gaśnie mi od razu, nie? Nawet jak jedynkę wbije i chce ruszyć, to się tak dzieje. Teraz czwóreczka jest, więc, więc sobie kosimy, nie? O, przecięło grę. Dobra, to przez to, że nagrywam. No i sobie... Ej! Gdzie jest moja kosiarka? Gdzie ja ją odpiąłem? Gdzie ja zgubiłem kosiarkę? Halo? Ty, no gdzie ja kosiareczkę zgubiłem? I ja cały czas jechałem z odpiętą. O Jezu.
Nie wiem, ja kończę ten odcinek, bo to jest normalnie... Stworzę na Discordzie taki kanał F S dwadzieścia dwa Spadek po wujku i tam będziecie mieli screeny, jak skosiłem łąkę. Bo to jest naprawdę już... Ja nie wiem. Podjedziemy tutaj. Ja sobie wezmę te sześćdziesiąt, skoszę. Ja nie wiem. A miało być tak fajnie. Dobra, to nic, no nara.